Mamy. Zadanie drugie. No to było dosyć długie. Teraz drugie. Odwrotnością liczby minus 2 1 druga jest liczba. No i teraz tak, co to jest odwrotność? Pamiętamy, liczby przeciwne to jest zmiana znaku, więc tu nam na pewno odpada to, bo to nie chodzi o liczbę przeciwną, tylko odwrotność, że zamieniam sobie licznik z mianownikiem. To jak mam minus 2 całe i 1 druga, wciągam całości. Jak to robię? 2 razy 2 to 4 plus, czyli tutaj mnożę, a tu dodaję sobie ten licznik plus 1 to 5. Wciągnąłem całości, minus przepisuję, mam 5 drugich. To jest ten sam ułamek wciąż i teraz szukam sobie liczby odwrotnej. Liczba L odwrotna, odwrotna, czyli zamieniam miejscami górę z dołem, czyli góra, licznik, dół, mianownik. Zamieniam to miejscami, minus musi mi pozostać i tu mam 2 piąte. Minus 2 piąte, odpowiedź